Buty piłkarskie Adidas Nitrocharge 3.0 FG. Męskie buty piłkarskie z kolekcji Nitrocharge stworzone z wysokiej jakości materiałów. Lekkie oraz komfortowe, z efektownymi wzorami na powierzchni buta oraz podeszwie. Gwarantują stabilizację podczas treningu oraz optymalną przyczepność na boiskach trawiastych lub delikatnie wilgotnych o twardej i krótkiej nawierzchni. Syntetyczna cholewa gwarantuje komfort oraz trwałość. Skórzane wykończenia w przedniej części stopy oraz szwy zwiększają trwałość oraz amortyzują stopę podczas uderzeń oraz prowadzenia piłki. Sznurowadła ze świetnie dopasowaną cholewką Bravo 3W pozwolą Tobie iść krok po kroku do celu, gwarantując komfort i bezpieczeństwo. Wkładka EVA z wykończeniem tekstylnym zapewnia amortyzację oraz lekkość. Podeszwa w technologii ENERGYSLING jest to wysokiej jakości materiał poprawiający stabilność i elastyczność. Podeszwa zewnętrzna TRAXION zapewnia wielokierunkową przyczepność, a jej specjalnie zaprojektowany bieżnik jest wyprofilowany tak, aby zatrzymać się jak najszybciej i rozwinąć maksymalną prędkość. Właściwości buta to miękka, wyjątkowo odporna na przetarcia syntetyczna cholewa Bravo 3W. Skórzane wykończenia w przedstopiu oraz szwy dla lepszej amortyzacji oraz trwałości. Wkładka z pianki EVA z wykończeniem tekstylnym dla komfortu. Miękka i komfortowa tekstylna wyściółka. Technologia ENERGYSLING gwarantuje elastyczność podeszwy i poprawia stabilność. Podeszwa zewnętrzna TRAXION dla wielokierunkowej przyczepności. Efektowny design oraz kształt podeszwy utrzymuje przyczepność podczas ruchu oraz stabilizuje stopę. Wzmocnienia w najczęściej używanych fragmentach obuwia. Buty wykonane są w 100% z syntetyku. Adidas Nitrocharge 3.0. Grasz i wyglądasz.